Deep beneath the earth, tales are told of the ancient ones, trapped beneath rock and stone,
Just another tremor. Keep pushing.
soon to be discovered once more.
Witaj, Galaktyko, ja jestem Divioner, a to jest podsumowanie sezonu drugiego z Stellaris Ancient Relics Story Pack. Oto wieści z ostatnich wieków wspólnoty Eliadorów. Po osiągnięciu wspólnego celu, rasa rozwijała się, odnajdując co rusz to nowe wykopaliska i światy zdatne do zamieszkania. Na domiar złego, w jednym z układów wciąż czyhała bestia. Bestia, która to strzeże pradawnego reliktu. Jednak nie ingeruje w losy galaktyki. Wspólnota Eliadorów miała oczywiście jak najbardziej tęże istotę i w sposób to zakwitnąwszy na tyle, aby stać się ważnym elementem w galaktycznej grze mocarstw, rozwijając gospodarkę, Eliadorowie byli mocno zabezpieczeni, jeśli chodzi o strategiczne punkty hiperlinii, gdyż w strategicznych miejscach pobudowali bardzo potężne fortece, które miałyby strzec przed nadchodzącymi rywalami. Stając się zagrożeniem, zarówno rywalem na tle galaktyki, Eliadorowie, posiadając już znaczną flotę, postanowili czekać na odpowiedni moment, tym samym poszerzając wspólnotę o kolejne światy. Niedawny projekt naukowy im to umożliwił. Zbierając materiał genetyczny z pewnego świata, po czym bliżej go badając, okazało się, że to rasa fungoidów, która była zahibernowana w prymitywnym procesie rozwoju. Naukowcy z Eliador zrobili wszystko, by pchnąć w ścieżkę ewolucji i udało się. Po pewnym czasie w laboratoriach brakowało miejsc na nowe okazy, a ich inteligencja znacznie wzrastała, to też wspólnota uznała, iż czas umieścić ich w społeczeństwie. Owa rasa była bardzo wytrzymała na warunki atmosferyczne, to też bez problemu mogli mieszkać w najsurowszym klimacie planety, na jaką przyszło im trafić. Nie minęło dużo czasu, a wiedzą i umiejętnościami dorównywali niemalże pozostałym rasom wspólnoty. Jakiś czas później, po wspaniałym rozkwicie wspólnoty, dostatku i spokoju, Eliadorowie dość mocno wyróżniali się na tle pogrążonej galaktyki w wieloletnich wojnach między istotami mechanicznymi a fanatykami. Nastała okazja, kiedy to jedno z mocarstw mechanicznych było zbyt mocno podniszczone, z każdej strony oblężane. To też Eliadorowie postanowili wypowiedzieć wojnę. Wojnę, która miała przeważyć o dalszych losach wspólnoty.
Jeżeli jesteście ciekawi, jak się one potoczą, to zapraszam na kolejny sezon. Epizod pierwszy już wkrótce. Trzymajcie się i strzała. Mówił Divioner.